Cześć! Gdy w roku 2019 premier Mateusz Morawiecki w trakcie swojego expose zapowiedział w Polsce wprowadzenie podatku dochodowego od przedsiębiorstw na wzór podatku estońskiego, polscy przedsiębiorcy wpadli w euforię. Dzisiaj zastanowimy się, jak funkcjonuje taki podatek, jakie niesie korzyści i czy faktycznie tak stymuluje przedsiębiorstwa do rozwoju. Oglądajcie. Estończycy wychodzą z założenia, że ich podatki powinny być proste, przejrzyste i równe dla wszystkich. Stąd też estoński system podatkowy składa się z trzech dwudziestek. 20% wynosi stawka VAT-u w Estonii, 20% wynosi stawka podatku dochodowego od osób fizycznych. 20% to jest również stawka podatku dochodowego od przedsiębiorstw. Dlaczego w takim razie estońskie firmy rozwijają się o wiele szybciej niż robią to chociażby polscy odpowiednicy? W estońskiej ustawie o podatku dochodowym od przedsiębiorstw jest jasno i wyraźnie zapisane, że firmy nie płacą podatku w momencie osiągnięcia zysku, ale w momencie dystrybucji tego zysku do swoich udziałowców. Co nam to daje? Daje nam to możliwość swobodnego obracania kapitałem, daje nam to możliwość inwestowania, daje nam to możliwość nabywania dodatkowych aktywów. Daje to przede wszystkim możliwość budowania bezpieczeństwa dla przedsiębiorstwa, które jest bardzo ważne w obecnych czasach. Czy firma może swobodnie dysponować zgromadzonymi środkami? Tak, pod warunkiem, że przeznaczy je na rzeczy związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. W związku z tym firma może za to kupić samochód, może zainwestować w nieruchomość lub też zainwestować w inne przedsiębiorstwo. I to właśnie jest sekret powodzenia estońskich startupów. Dostęp szerokiego finansowania na rynku. Czy w Polsce zostanie wprowadzony taki podatek? Moim zdaniem nie. Dlatego, że wymaga dwóch rzeczy. Z jednej strony wymaga kosztów dla budżetu, co wiąże się z tym, że potrzebna jest odwaga rządzących. Co zatem mogą robić polscy przedsiębiorcy? Albo patrzeć z zazdrością na Estonię, albo zacząć prowadzić tam swój biznes.